Twoja reklama w całym regionie. Telewizja imav. Oglądaj nas na YouTube oraz na kanale Amazing w Twojej sieci kablowej. Tarnów, Dąbrowa Tarnowska, Brzesko, Bochnia oraz okolice. Tylko teraz wiosenna promocja. Skontaktuj się z nami.
Kierowców przekraczających dozwoloną prędkość przywołuje do porządku. Tych, którzy poruszają się zgodnie z przepisami, chwali. W Koszycach Małych i Woli Rzędzińskiej zamontowano sygnalizatory świetlne. Urządzenia ostrzegają także o możliwych konsekwencjach za szybkiej jazdy. Informują o wysokości mandatu i liczbie punktów karnych. Sygnalizatory działają od kilku tygodni i już widać poprawę bezpieczeństwa w okolicy, podkreśla podinspektor Władysław Szydłowski, naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego w Tarnowie.
Służą one temu, aby kierowca mógł dostrzec, z jaką prędkością się porusza i w porę zwolnić przed tym miejscem, gdzie jest szczególnie uczęszczane przez dzieci. Są one umieszczone w rejonach szkół, w związku z tym jest to bardzo ważne miejsce. Z naszych obserwacji i z informacji przede wszystkim docierających do nas faktycznie wynika z tego, że, że kierowcy jednak tam się zachowują troszeczkę lepiej, patrzą na to, co dzieje się na drodze. W momencie, kiedy przekroczymy tą prędkość, wyświetlany jest napis, aby kierowca zwolnił i też taka krótka informacja na temat liczby punktów karnych i wysokości mandatu, jeżeli nam się zdarzy tą prędkość tam przekroczyć. Niewykluczone, że w rejonach tych tablic będą się pojawiały patrole policji, które faktycznie będą mogły dokonywać kontroli prędkości kierujących, no i już w związku z przekroczeniem rozliczać poprzez nakładanie mandatów czy
Dodajmy, że koszt jednej tablicy to około trzydzieści tysięcy złotych. Kolorowe pisanki, baranki, stroiki to tylko niektóre z wielkanocnych ozdób, jakie można zobaczyć na świątecznym kiermaszu w Galerii Aniołowo. Prezentowane prace to dzieło uczestników warsztatu terapii zajęciowej z ulicy Klikowskiej. Dekoracje są wykonywane ręcznie i mogą stanowić doskonałą ozdobę wielkanocnego koszyka czy stołu.
Prace prezentowane w galerii w formie kiermaszu wykonywane są przez kilka miesięcy przez uczestników tychże warsztatów, przez osoby niepełnosprawne. Głównie są to pisanki, kompozycje świąteczne, stroiki, koszyki, ale też i szklane zawieszki typu kurczaczki, pisanki. Głównymi technikami to jest decoupage oraz fusing. Mamy też koszyki po prostu wykonywane w pracowni rękodzieła artystycznego.
Robimy ze szkła takie kuczęta, odrysujemy i później to łączy, łączymy razem i do pieca dajemy. Później całe malujemy na kolor, a później na oczy później malujemy i, i nogi kleimy. Nie jest ciężka, łatwa, tylko trzeba chcieć po prostu zrobić.
Galeria Aniołowo wygląda na to, że zaczyna się wpisywać w architekturę Starego Miasta. Coraz Więcej osób wie o tym, że jest takie miejsce, które promuje talent osób niepełnosprawnych i chętnie odwiedzają galerię, robiąc te drobne zakupy i wspomagając w ten sposób osoby niepełnosprawne.
Dodajmy, że pieniądze zebrane podczas kiermaszu zostaną przeznaczone na rehabilitację społeczną autorów prezentowanych prac. Świąteczne ozdoby będą dostępne dla mieszkańców do Wielkiej Soboty. Wyjątkową podróż po twórczości Helmuta Kajzara przygotował Tarnowski Teatr dla swoich widzów. Premiera spektaklu Kajzar Odyseja tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa odbędzie się już w najbliższą niedzielę na dużej scenie. Reżyserem sztuki jest Maciej Podstawny. Spektakl powstał na podstawie dramatów Kajzara Trzema krzyżykami, Włosy błazna i Ciąg dalszy.
Nie mamy pewności, czy wszystkie te epizody, które Kajzar gdzieś zrelacjonował w swoich sztukach, dotyczą jego samego, a na pewno dotyczą pewnego bohatera, takiego bohatera, którego dzisiaj byś, no dzisiaj nie wiemy jak nazwać, inteligenta mówiliśmy kiedyś.
Będzie to dosyć nietypowa pierwsza w ogóle premiera w, w takiej estetyce w tym, w tym teatrze. Uważam, że trzeba proponować ludziom mm, różne rodzaje literatury, a czegoś takiego jeszcze tutaj nie było.
Pojawi się pięć piosenek, y, które są y, napisane specjalnie też do tego spektaklu. Pojawi się też y, kilka utworów, y, które są specjalnie dobierane.
Pytania chyba takie bardzo współczesne o tożsamość, o konstrukcję samego siebie, o, o własną, że tak powiem, miejsce w świecie.
Też jest bardzo ważne tutaj pytanie właśnie o tożsamość tego bohatera. Nie wiadomo w tych sztukach, kim jest królowa Mab. Czy to jest w ogóle aktorka, czy aktor przebrany za aktorkę, czy, czy w ogóle to jest jakaś królowa. To jest próba odpowiedzi na pytanie, kim są bohaterowie sztuk Kajzara.
Premiera spektaklu rozpocznie się o godzinie osiemnastej.
Co dalej z tarnowskim basketem? Takie pytanie zadają sobie kibice koszykówki w mieście. Działacze drużyny M U K S osiemnaście jedenaście Unia Tarnów, którzy rywalizują w rozgrywkach trzeciej ligi koszykówki mężczyzn, nie znają jeszcze ostatecznej odpowiedzi.
Przykre to jest, że ten Tarnów sport tarnowski umiera, że, a sądzę, że jest wspaniałe kibice są tutaj nie tylko na Speedwayu, który i tak, co wiem, zostały ograniczone środki, ale naprawdę ci ludzie, sam przeżywałem, sam wprowadzałem zespół do Ekstraklasy, naprawdę są wspaniali kibice, wspaniali ludzie. Ja ze swojej strony mam nadzieję, że kiedyś ten Tarnów się odbuduje sportowo, że będziemy się chełpić pewnymi drużynami, ja nie mówię tylko o koszykówce, ale i innych dyscyplin. Mam nadzieję, że dużo będzie radości jeszcze. Czekam na jakieś decyzje, które może dożyję w tym Tarnowie będą, że zapadnę, będą pełne hale, jak były swego czasu na Jaskółce, czy ewentualne pełne boiska. Co wiem, perspektyw i zainteresowania a propos drugiej ligi nie ma, ani pierwszej ligi, więc w tym maraz będzie trwał. Ja się będę już pomału żegnał z kibicami tarnowskiej koszykówki, chyba będę gasił światło, ponieważ nie dostałem propozycji już pracy w Muksie, a zespół chyba już nie będzie, nie będzie, nie będzie, nie będzie e, trzecioligowy, bo nie ma funduszy, nie ma zawodników. A dziękuję kibicom za całą swoją historię, za wspaniałe chwile. Mam nadzieję, że idzie młode pokolenie szkoleniowców, co by wyniki osiągnęli.
Tarnowscy koszykarze zajęli w tabeli trzeciej Ligi Mężczyzn piąte miejsce, a na swoim koncie zebrali dwadzieścia cztery punkty.